Witam wszystkich, siemaneczko, z tej strony Xoxo, a przed wami kolejny odcinek z Alicji Online. Energia mnie rozpiera, bo mnie tak tutaj dawno nie było i tyle rzeczy mnie ominęło. <clears throat> Tak z najważniejszych to na pewno jest dużo giftboxów do otworzenia. Otworzymy sobie oraz um, no tutaj śnieg to mamy, nie wiem, czy ja to nagrywam. E, I co tam jeszcze? No chyba takiego bardzo ważnego, no do sklepu na pewno coś przyszło. E, więc poczekajcie. Tutaj, tutaj, tutaj coś mi się świeci. Breeding. Aha, zero, fajnie. <laughs> Dobra, zobaczmy na początek szybko sklep. <clears throat> E, tutaj polecane. Takie coś. A, to jest z okazji chińskiego Nowego Roku chyba. O, jaki słodki, to jest taki chyba melonik albo coś takiego. Check kiss, to jest na walentynki, natural fabric. Okej, okej, słodka. O, to też mega słodziutkie. Dobra, no i to tyle z nowości. A teraz spójrzcie, ile mamy gift boxów. Uwaga, uwaga. O, a co to jest? And that you can place that place... Y... <clears throat> Chcę to. Beer jeden, czekajcie. Ja chcę beer trzy, poczekajcie, jeszcze raz. Slash bear three, okej. Szybko to zrobię, <clears throat> bo tam pisało, że e, mogę sobie jako dekorację na ranczu. O Jezu, faktycznie i w tym miejscu będą. I one chyba tylko na event walentynkowy, ale fajnie. Dobra, będzie sobie białe tam. Tak, podczas walentynkowego eventu będzie tylko. Dobra, tutaj mamy <clears throat> te codzienne. Więc na początku otwórzmy te, a to raczej, no nie wiem, przyspieszę może, no bo dwadzieścia trzy prezenty. Także no dobra, lecimy. Dobra, <clears throat> tak, otwieramy pudełko. To tak długo trwa tutaj to otwieranie, ale dobra. Lunar New Year Present. Lunar? No i dwa tysiące gemsów. Fajnie, bardzo mało mi brakuje do... A to? Kolejny breeding payment? Ile to jeszcze razy przyjdzie? O, a tutaj mamy siedemdziesiąt tysięcy. <clears throat> Fajnie, troszeczkę się ten nadrobimy. A to jaki koń to był wystawiony na breeding? A ty pewnie. A ty? Co ty jesteś za koń? Ale jesteś ładny. Masz geny plus dziewięć? Kiedy ja cię zrobiłam? Wow, jesteś śliczny. Okej, nie spodziewałam się tego. Dobra, teraz takie zwykłe New Year Present. <clears throat> Robimy. To będzie raczej nudny odcinek. I firework. A po co mi te fireworksy? Czy one coś robią szczególnego? Zaraz zobaczę. Czy to też można odpalić może, bo ja nigdy tego nie robiłam. Będą karotki i gemy jeszcze na pewno. No właśnie. O, to już mam dodatkowy slot dla konia. Gdzie są te fajerwerki? Aha, nie mam tutaj. No i w tym będą karotki, no posłuchajcie, na pewno. O, w prezencie od Alicji może też być coś fajnego.
Dobra. Tak jest. Uuu, sto tysięcy, ale fajnie. Będzie na breedowanie. Christmas present. Dobra, teraz otwieramy te świąteczne. Aha, świąteczne rogi. No dobra. Oh. Drugi. Ale nudne to jest. Tysiąc gemów. Kurczę, obłowię się nieźle, powiem wam szczerze. No i ostatni. W ogóle fajnie, że jest jeszcze śnieg. U mnie na przykład już nie ma śniegu bardzo dawno temu. Z, z, mies- z miesiąc? Pół miesiąca? Mówi się pół miesiąca. O, kolejne sto tysięcy. I teraz lecimy z tymi interesującymi, czyli prezent od Alicji. <clears throat> Tych w sumie od Stato chyba, od Stato, bo to są te z kalendarza adwentowego. W sumie nie wiem, czemu nie ma dwadzieścia cztery, no bo na kalendarzach normalnych jest dwadzieścia cztery. Ale okej, ale to chyba nie będę już otwierać na wizji, bo widzę, że to jest takie nudne i w ogóle długotrwałe, więc nawet to przyspieszać to nie ma sensu trochę. Inaczej jakbym wchodziła codziennie. A tutaj są jakieś takie gorsze rzeczy. W, tych prezen- w tym prezencie od Alicji to myślałam, że będzie coś fajnego, ale pewnie będą jeszcze jakieś karotki. Milion karotek. Wow. <clears throat> pięć overcubes. Znaczy te kostki też się chyba przydają. Dobra, zostały dwa, więc strzelam, że właśnie będzie gemy, tysiąc może i karotki. Chociaż, nie wiem, fajnie by było. Tak jest. Ło, pięć tysięcy gemów! Prawie nas stać na dru- ten, na dwa sloty. W tych od Stato na pewno nie będzie takich fajnych rzeczy. No i tak jak myślałam, sto tysięcy. No i widzicie, nieźle poszło nam. Czy ten koń jest w końcu wymaksowany? Bo no, <laughs> ja go maksuję już tyle czasu, a ten jest naprawdę śliczny i ja nie pamiętałam, że cię nie miałam ty koniu słodziutki. Dobra, no także lecimy na jakiś wyścig szybko. Dawaj, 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 bo już się coś się zepsuło tutaj. No nie, no zacięło mi się. Bo wiecie, jest to kółeczko ładowania. No dobra, no to czekamy. Okej, musiałam jeszcze raz włączyć grę, bo <clears throat> tam ani rusz nie chciała się odciąć. Ciekawe, jak będzie na wyścigu, bo coś widzę, że ten internet to tak średnio. Czy ten koń jest na pewno na kontrolę? Tak. I jest on całkiem w sumie spoko statystyki, okej, ale jest śliczny, naprawdę. Nie wiem, czy wy pamiętacie, kiedy ja go wybridowałam? Może będziecie lepiej, <laughs> lepszą pamięć mieć niż ja. Ice Egg. Mhm. No ale nie, no ja chyba nie chcę Ice Egg. <clears throat> Dobra. I uwaga, czy wystartujemy? Czy wystartujemy? O, widzicie jak super. O Jezu, to jest ta mapa z jednym okrążeniem. Nie, żebym jakoś bardzo z nią przepadała. <clears throat> W ogóle jakie, patrzcie, tutaj są teraz słodkie. Zamiast tych baloników to są, w sensie baloniki są w kształcie serduszka. To jest, to jest takie słodkie. Takie detale mega są jakby no, <clears throat> no taka mała rzecz, a cieszy, no nie?
W ogóle tutaj też jest serduszko, albo tutaj są różyczki. Fajnie wszystko to wygląda. Nikt nie może spaść z trasy, dobra. Nie wiem, czy tu się nawet da spaść z trasy, ale okej, dawno nie grałam jak coś. Jakbym bardzo, bardzo mi źle szło. W ogóle z tą klawiaturą cały czas, no. Pamiętacie, co się działo, że ja nie mogę tam ileś przycisków naraz mieć. <clears throat> O, zręcznie uniknęłam tego lodu. Dobra, i lecimy. Ach, ty mały. Nie, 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 nie. Myślałam, że w ścianę wlecę. To na tutaj krytycznego smoka i bym nie chciała się nim zarazić. O, no i tutaj na przykład już nie chciał skoczyć, nie? Nie wiem, czy to było widać. Mam smoka, ale no nie dam go nikomu, więc... Ach, i to krytyczne. O, może tobie oddam. No ej, dotknęłam go bez jaj. Czemu się nie przekazał ten durny smok? Może tobie? Nie, już za późno. No to lipa. No to lipa, no ale cóż. W ogóle chyba troszeczkę się zacina, jak tam patrzyłam wcześniej na ten pasek ładowania. Ale no to nic z tym nie zrobię. Niestety ten internet, Boże, ja wam zazdroszczę, jak macie internet, który przez cały miesiąc wam, w sensie Wi-Fi, wiecie, chodzi tak bez w ogóle problemu, bo ja mam praktycznie zawsze problem, nie wiem, albo się kończy, albo w ogóle mam jakieś problemy ze sobą. O, także no naprawdę, akurat teraz jeszcze jest w całkiem dobrej formie, jak na niego. Ale no już tutaj widzę w tej Alicji, chociaż nie wiem, czy to nie wina Alicji, wiem, że Alicja miała ostatnio jakieś problemy. I z Microsoft Def... Wiem, że jakieś te problemy z Microsoft Defender były, czy coś takiego, wiecie, z tym programem antywirusowym i on też mi odrzuca Alicję na komputerze. Ale no, nie wiem, łatwo sobie w miarę z tym poradzić, kliknąć. No, w sensie na pewno ogarniacie, jak ktoś ma <clears throat> to. W, a, no. O, o, aha, nie wzięłam, dobra, już myślałam. Bo wiecie co, pomyślałam sobie, że może się rozwali ta ściana, ale no niestety nie. Także no trudno. Dobra. Lecimy, to już, e, to jest już końcówka? Nie, chyba nie. Wow, mamy krytyczne piórko. Najlepsze, co się mogło trafić. Dobra, jeszcze żebyśmy się wyrobili na zakręcie. Dobra, i ja, haha, jeszcze. I to jest last support. Nie, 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 nie. Aha, nie wierzę, że ktoś na ostatniej prostej mi tym walnął. Co za ktoś w ogóle. Osłonka? Nie. Ja pierdzielę tuż przed metą. Ale ten ktoś był wredny. Przez niego jestem ostatnia. Ech, szkoda gadać. No dobra, przyjmę tą porażkę, bo... No, przyjmę tą porażkę z klasą, bo dawno nie grałam. Mamy półtorej miliona, tak się mówi? Półtorej miliona, no tak. Kurde, ale zaszalejemy na breedingu. Może zrobię nawet odcinek osobny. <clears throat> Jak już wróciłam. Oh. Dobra, wszyscy wychodzą, no to my też wychodzimy. No. <clears throat> Dobra, kochani, dzisiaj chciałabym skończyć. Mm, Wiem, że pra- prawdopodobnie krótko bardzo wyszło, ale to jest taki mój comeback trochę, a nie mam za bardzo czasu już dzisiaj. E, także e, ja wam chciałam powiedzieć tylko, że bardzo, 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 bardzo wam dziękuję za oglądanie. E, mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał i dajcie znać, co sądzicie o tym koniu, bo moim zdaniem jest śliczny. <laughs> Także do następnego.